Siemanko ludzie, tutaj R P G Fanatic i wraz ze mną jest Bieleś.
Cześć.
No, przywitał się ładnie. I będziemy grali na Aramie, jak widzicie. Wylosowało mi Arama. Y, nie, Veigara, kurde, się mylę. I zaczniemy sobie grę z Czarci Kodeks i Pierścień do rana.
Witaj w Howling Abyss.
A dalej już idziemy w miksturki z życiem.
Może mamy weź.
A, jak widzicie, mam skórkę do Veigara, ten, ten taki zielonkawy.
No bo jest nowym.
No, jestem nobem, ta. A, a Bieleś gra Gravesem.
Którego nie lubię.
Przeciwko Evelynn, Leona, Ashka, Taric i Akali. A u nas Gangplank, Graves, Udyr, ja, Veigar i Garen.
Pojawiły się stwory.
I powinno być bardzo, bardzo fajnie. Żebym tylko nie umarł. Tylko nie dał im first killa, bo wiesz jak to jest.
To jest Bloda.
First blood.
A to ty spoko, jeszcze się przestraszyłem, że to Veigar jakiś inny.
<laughs> Nie, tak, tak łatwo nie będzie.
Ja, ja muszę na Q
Tylko jeden Veigar musi być oryginalny.
Dobra, jest
Pierwszą krew dostałem, widzicie?
good job. Good job.
No co, masz problem?
No mam. Good job.
Jasne, pierwszą krew dostałem przez to.
No mówię, że good job.
Nie mówisz, no.
Okej.
A, pisz, no. A, co się stało? Nie weszło? Stało tak na środku tej... Dobra, już wysiadłem z, z tego, z many.
Aj, bez kappa. Mówiłem ci, żebyś wziął ten yy, manę buty.
Nie. Mówiłeś? Nie słyszałem.
Mhm. Może pisz manę. Tak mówiłem.
Dobra, będę walił z normalnych tych.
Kuźwa.
Teraz sobie tą Akali zabiję.
Gdyś.
<laughs>
Ej, zgasić im światło w pokoju?
Czyli? A, te, no.
No.
No, dawaj.
Czekaj chwilę, tylko sobie włączę do niego sam.
Zobacz, Akali nie chce wyjść spod wieży.
O Jezus, nie wziąłem. Jej, mój kill!
Na szczęście.
Okej. Czekaj, mogę im zaraz zgasić światło.
Dobra. Niech się mi ten, ten... Romana respawnuje.
Evelynn.
Jak oni tak szybko uciekają? Co tu się dzieje?
Ej, weź to na manę.
Nie wiem, muszę teraz wziąć.
Surprise, motherfucker! Motherfucker.
Poczekajcie, aż będę miał ulta.
Dobra.
Wtedy poszedłem.
A jak będę miał ulta, mój ult robi taka...
Uuu, Taric. Podejdź tutaj.
Aha, autoatak.
<laughs>
Ten autoatak. Ja myślałam, że dasz Q i żeby go zestakować.
Nie. Ale zapominam, że tu można, że na Veigara jest można.
No tak. Mój kill!
Ach. Nie, jednak Gangplank go zgadnął.
Gangplank. Czekaj, ile?
Gangplank, no.
Dobrze.
Potrzebuję więcej many.
A ja już tam combo zrobić. Hmm.
Nie.
Wiesz, wiesz, dawaj. Jedzie. Jest tu. No.
Dostałem, dostałem.
Zestakowałeś?
Nie, chyba nie.
Q? Dziadowsko. Dobra, wycofam się. Na chwilę.
Jeszcze to. Prawie szósty poziom.
Nie wiem, to ich tu kosimy. Nie ma buffu. A jeszcze nikt z nas nie dał. Nikt. Tak.
Uuu, dziewięć. Zostakowałem sobie.
O, ale ich wzięliśmy wszystkich. Oprócz Aszy. Asza chyba A, a nie jest.
Nie, jest, jest, jest.
Wszystkich wzięliśmy. Ja z tego ulta wziąłem pięciu.
Za wolno tego, tego. Meteora.
No.
Jeszcze to.
<laughs> Ale mu wziąłem. Jak ready.
Muszę jeszcze raz.
A?
Wszyscy.
Dobra. No to tak siaki zestakujesz z Q. Ile masz? pięćdziesiąt osiem?
Nie, spoko, jeszcze se radzę.
Fuck. Stun, help, help. Dobra, kosimy ich. Gdzie ty jesteś? Tu, dobra.
<laughs>
Każdy jej światło, motherfucker.
Idzie, idzie, idzie.
Dobrze. Tak, skosiliśmy. Ale ten Udyr...
Mamy szczęście.
Udyr Fuchs. Ej, masz heala?
Yy, nie. O, już nie ma fuksa.
A ty już mnie healowałeś. Dobra.
Ale nie mam potki, jakby co.
Czekaj. Hmm. Co tam on? On masz heala? Go użyj.
Ja nie mogę.
<laughs> K jest pierwszego stopnia.
Nie wiem, czemuś to zrobił.
No bo po Q mi się nie skapnęło.
To jasne.
Zgaszę się.
Obraziłem się teraz na ciebie.
No dzięki.
Dobra. Bijemy kogo teraz? Kto nas nie...
Jak tu przyjdzie, to nie do głowy. Tak, ja, ja, ja muszę, ja, ja już chciałem zginąć, bo miałem za ten.
Idzie.
Ale ograj, taki ograł.
A Udyr co robi?
Wuja. Sra.
No właśnie.
Y, to starczy.
Najpierw Rabadaba składam. Później Rylajk pewnie.
No ja już mam krwawe ostrze i te beserki. Jest okej. Na razie tutaj dominująca przewaga.
Nie będę marnował kasy, tylko niech się zbiera.
Ile masz hajsu?
tysiąc sześćset. I dalej rośnie. Uważajcie, Veigar idzie.
Z koniczynką w tyłku. Klatka i wbijamy.
Aha.
O fuck. O fuck. Gdyby był jeszcze taki licznik, kiedy będzie apteczka.
Ała.
Muszę też coś. Ej, masz chwilę? Chodź tu do mnie.
Yy, nie, jeszcze nie.
Za ile?
Za dziewięćdziesiąt sekund.
Z kiedy ty go użyłeś tego chwilę?
Dość dawno.
Puść!
Sorry.
Ja nie mogę.
Zakesa.
Trzy trupy.
Penta.
Go to Penta. Comeback Beach. Patrz, no właśnie. Tak.
Dobra. siedem jeden, jest dobrze. Chyba.
<laughs> Ja A D carry supportem mam pięć jeden szesnaście.
Ile?
pięć jeden szesnaście.
A, pięć jeden, a. Już myślałem, że pięć jeden szesnaście. Już się pomyliłeś z tymi. Ale okej.
Wyzywa mnie!
Łapiemy w kropkę?
Eee, Q W ult łap.
Koniec serii.
Uwag. Dedłeś?
No.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
A.
Ale spoko, mam już tą.
A Ewę kosi.
Jak to się...
O, jak lucky, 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 lucky.
Przeciwnik pokonany.
Stun!
Przeciwnik pokonany.
Mam też stun. Ale ja...
Dwa trupy.
Ja, ja co nowy, jak można wchodzić pod wieżę?
Unicestwienie.
Właściwie ja tego nie wiem. Puszujcie, puszujcie. Puszują.
A ja sobie to kupię. Kup se mana poty, żebyś mnie nie podbierał. osiemnaście asyst. Masz mana poty? Nie.
Jeszcze nie jest. Ja siedem dwa szesnaście, fajowo.
No najlepsze staty masz. To Ewę trochę kosi. Kosi.
Gangplank ma najlepsze.
Kosi.
Bo K S U je.
Tak? No tak. Zapomniałem. Mm, dobra, dawaj. Kota, Łukasz na światło, motherfucker. O, nie wiem dlaczego, ale mi to pasuje. Dobra. Okej, flashować czy nie?
Sojusznik pokonany.
Okej. Dawaj penta.
Już mi
Dawaj, twoja, twoja.
O, kwadra.
Jak ci zostawiłem?
Dziękuję.
Proszę.
Tylko gdzie penta?
Chyba ktoś się się. Fuck my. Dzięki, fuck my life. Fuck, robię.
No ja się cofam.
Dlaczego? A, mana, nie wiedziałem.
No właśnie.
Nie, nie masz mnie jak
Spoko. Robi się szybko.
Dobra, cofamy wszyscy na razie. Powoli.
No chyba cofnę, cofnijmy się tutaj przynajmniej.
Ja zaraz umrę.
Nie Zostaw.
No zostawię.
Za, zabrać mu? Dobra, idź, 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 idź. Ja go blokuję. No.
Sorry, ale ja jestem ważniejszy.
No kieruję. O, zgasiłem im światło. Teraz.
Trupy w drużynie przeciwnej.
Wiedziałem, że się poddadzą.
O, my sami zostaliśmy. Czekaj, chcę. Czekaj, okej, już. Mm.
Przestakować.
Wiesz. Czekaj, zrobić.
I tego dużego jest, niego dużo zostaje.
Wiesz. Dobra, ja jestem ulta.
<laughs> Możemy ich zrobić, dawaj.
Czekaj chwilę.
Robimy?
Aha. E, tylko, że się boję, że nagle nam wyskoczy Ewy.
To dawaj.
Czekaj, już patrzę. Zobaczyć pewne krzaki. Dawaj. A nie, dobra, cofaj. Ewy, uciekaj, uciekaj. Bez sensu. Bez sensu. Dobra, gaszę im światło. Tutaj przy całej, ca, całej, całej piątce zgasiłem światło.
Yy, ja bym się cofnął w tym miejscu. <laughs> To dobrze. <laughs> Jak ci chciał zabrać.
Spokojnie, mam flasha i Ewy. Dobra, tu jest Akali.
Łapię.
Czekaj, nie, nie, nie. Czekaj, czekaj. Okej, ja już mogę atakować. Mam pełny. Czekaj, za cztery sekundy. Nie będę miał ulta.
Ja też. Za dziesięć sekund.
Wbijam. A to do za dziesięć sekund. Bez sensu. Hmm.
Za pięć sekund. Aha.
To już można wbijać, myślę.
Ała.
Wbijamy.
Gdzie fokus mi? Zabrał. Zabrałeś mi.
Nie?
Tak.
Sorry, nie widziałem.
Zabrałeś mi apteczkę.
Seryjny zabójca.
Teraz ja mam najlepsze staty. dwanaście, trzy, dwadzieścia jeden.
Dobrze.
Czuję się trochę.
Dobra, przyjemy.
Zbieram na tą maskę.
O fuck, dobra.
Choć nie wiem, czy coś mi da.
Ja już wiem. Fuck, jak jak wymisowałem. I to przez tą niebiedną. Aby dedła. Tylko że zmisowałem to Q. Trzyma to jak
Dawaj,
Kurde, jaka babka.
Żeśmy zabrał killa. Graves.
Interesujące.
Jak ja nienawidzę Gravesa.
Coś tam mija. No niezłą ma Q. Czekajmy na miniony i push.
Garen.
Bad Garen.
Nie grajcie
Nie powinniśmy.
Nie wiem, jak oni mają dobrą drużynę, ale czasami są...
No ta Ewy.
Ha, ja mu zabiję.
O jest, dobrze, że mi misowała. Mm, Okej. Okay. Zgaszę światło. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. <laughs> Ograli, ograłem go prawie idzie.
O, Evelynn idzie.
Chodź.
Powinno być ok, powinno
Wyszło. Dobra.
piętnaście, trzy, dwadzieścia cztery, ja nie mogę, nigdy takich statów nie wyciągnąłem.
Dawaj, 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 dawaj. Tak, fokusują mnie. Tak. Tak, tak. Ej, wiesz, że oni by to wygrali, jakby się fokusowali mnie. Tylko że oni nie mają mózgu widać. Nawet możesz padnąć, bo obstawiam, że masz kupę forsy.
Ja nie mogę, jaki ten gangplank to jest
Czekaj, oni mają jakiegoś tanka? Leona Human, dobra, zbieram to. Tyle zbiera. Okej, i teraz można grać.
czterysta trzydzieści. No, idziemy.
Twoja drużyna zniszczyła
Dobra, ja już idę.
Jestem
Ile ty masz hajsu w kieszeni?
Trzy tysiące.
No właśnie. Po, pozbieraj na zonie chyba. Czekaj, kto to ma takiego ulta, że zonie trzeba odbierać?
Chyba Garen.
Ale nie z nas, z nich. Fuck. Właśnie Asha. Ale może nas... Te Garen. Co ten Garen? Ale damage. Ja lubię Gravesa. Tylko ma mały zasięg.
Jeszcze ultuję.
Ja też żartuję.
O nie, dobra już.
I co? Cofasz?
Nie, tylko... O fuck, Evelyn, Ewa, Ewa, Ewa.
To się...
Chatka. Okej. Okay. Ale zrobiliśmy.
No, zrobiłeś.
Ale dostałem stuna na ryja.
<laughs> Dobra, teraz moraliczek chyba zrobię.
Niczek. Właśnie na supera założyłem i chyba...
Albo w objęciach ognia wolę.
Dobra. Teraz zbieram na Infinity.
U, u nich zobacz, jakie oni mają staty.
Eee... Akali. Akali kurtiwaki.
Akali najbardziej feeduje. To zobacz, co oni robią.
A najlepiej gra Evelyn.
Wieżę nam bują.
Ktoś mówił o wieży Vivaci, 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 no to mają ryja. Dobra. Każdy się cię boi. Tralalalalalalala.
A niech się boją. Niech poznają mój gniew.
Mogę, nie mogę. A. O fuck. Ale nas, ale nas wzięli. No i mnie fokusują. Okej. Okay. Ja szybko tu idę po apteczki.
Ty idź. Boże, jak oni uciekają.
Jak ty nafidowany jesteś? Lecę już do was. Masz chwilę? Masz chwilę?
Co?
Masz chwilę?
Nie.
A, zużyłeś, fuck.
Za dwieście.
Okej, to my to wygrywamy. Czekaj.
No, to my to robimy i tyle.
Chociaż już Ewę gra. O, dobra, to na wieżę.
Zobaczyłem.
Okej, nie ma wieży. Mój kill. Okej. Okay. Mi fokus.
Ale zobacz, ile ja mam życia. A dalej żyję.
To też. Ej, kwadrat.
Wiedziałem. Wiedziałem.
Nie do powstrzymania.
No. To był let's taki pierwszy odcinek z Arama.
Zwycięstwo!
Wygraliśmy tą sesję. Następne odcinki będą. Będą następne odcinki na pewno. I nie będę namawiał na subskrypcję. Jak się podobało, to postawcie lajka i, no, i zapraszam do oglądania następnych odcinków. Na razie.
Cześć.